Przyjechaliśmy teraz na taką plażę niedaleko Przylądka Świętego Wincentego. I byłam tutaj z Kamilem około 7 lat temu. Widoki przepiękne, zaraz wszystko zobaczycie. Haj, ktoś tam do mnie macha ręką. Jest tu prześlicznie, ja zakochałam się w tym miejscu. Tutaj powstała ta piękna piosenka Kamila o przylądku Świętego Wincentego, Przylądek Nadziei.
Co?
Musiałam uchylić rąbka tajemnicy. Tak, Nadinka, tu tata napisał tą swoją piosenkę. Nad tą plażą i nad tym oceanem. I jak byliśmy, było bardzo pusto. Bardzo mało ludzi. Tu jest takie fajne zejście w dół. Betonowe. Wtedy wiem, że był taki drewniany pomost, ale już coś tutaj przez te 7 lat się zmieniło.
Przylądek nadziei.
Kamil, właśnie zdradziłam tajemnicę, że tutaj powstała twoja piosenka.
No, to super, super.
No, pamiętam, że byliśmy jednymi z nielicznych na tej plaży. Kamil usiadł w namiocie i tworzył.
No. A wtedy mi się gitara przypiekła i się, jak jest taki plastik, taka łezka pod strunami, to ona się tak wygięła się i odkleiła od gitary, pamiętam do dzisiaj.
No, ale mamy jeszcze tą gitarę, nie? To jest ta Solobrena.
Mamy ją, no. Ale łezkę wziąłem od innej gitary. Tamta była do wyrzucenia.
Aha, łezka jest. Aha.
Tata, ja się tylko rozbiorę.
Co? O, zobaczcie, jak jestem brudny. Szymuś mnie tak ubrudził.
Uhuhu, ale brudno.
Tata, ja się tylko rozbiorę i buch.
Dobra.
No, Ania się tylko rozbierze i już jest przygotowana do pływania. Muszę powiedzieć, że sprzyja dzieciom to bycie nad oceanem. Wczoraj z katarem moczyły się, biegały po plaży i noc była już spokojna. Więc myślę, że choroba minie szybciej niż 7 dni.
O, jak stromo.
Bo nie leczymy się, nie mamy leków. Więc czekamy, aż samo przejdzie. Klify prześliczne.
Mama, kto tam był? Nie utrzyma mi się, wywrócę.
Dobrze, to ci wezmę. Tam mamy namiocik rozłożony, ale bardzo wieje i piaskiem nas ciągle obsypuje. Ale plaża piękna. Dość duże fale są teraz. Idę na spacer. Jest tutaj jedna taka mała restauracyjka, właśnie grillowali tam sardynki. Tutaj mamy strefę leżaczków. Można wynająć kajak.
Teraz wejdę do takiej jaskini. Da się do niej wejść, jak odpływa fala. Podejrzewam, że rano bardzo daleko sięga tutaj woda. Otwór w skale. No, piasek jest tutaj zimny, bo już jest cień, ale jest taki fajny, gładki. O, nawet jaszczurka tutaj sobie biegnie. Zatrzymała się, bo się przestraszyła. Cześć, jaszczureczko. Jak się masz? Pięknie tutaj, takie fajne żółte skały. Jest kilka otworów. Jest obok drugi taki mały. Super. Jesteśmy na przylądku Świętego Wincentego w Portugalii i czekamy teraz na wspaniały moment, jakim jest zachód słońca. Mnóstwo ludzi czeka na ten moment. Rodzinka już też usiadła sobie na kocyku. Teraz niebo nabiera przepięknych kolorów. Słońce się schowało, ale to, co dzieje się później, też jest niesamowite. Jadę właśnie na przylądek Świętego Wincentego, pobyć trochę sama na plaży i taki mijam piękny budynek, cały w talerzach.
8:15. Zobaczymy, co możemy tutaj zastać na tej plaży tak wcześnie rano. Wczoraj dzieci bawiły się w takim bajorku, które tutaj się utworzyło. Dzisiaj już go nie ma, wyschło. Wow, odpływ jest! Wczoraj woda gdzieś sięgała do tego momentu, dzisiaj jest dużo dalej. Cała plaża dla mnie! Wczoraj ktoś ulepił z piasku syrenę. Zobaczymy, czy jeszcze jest. Widzę, że <laughs> jeszcze jest. Przeżyła noc, ale nie ma już twarzy. Teraz do tej jaskini można dojść bez problemu, bo woda jest daleko. Wczoraj po południu musieliśmy czekać, aż będzie odpływ, aż fale odpłyną i wtedy mogliśmy tam wejść.
O 9 rano przyszli ludzie, żeby posurfować. Są fajne fale. Jak widać, długo jest płytko. Ostatnie momenty w tym miejscu, bo jedziemy dalej w górę Portugalii. Można posurfować z taką szkołą www.futuresurf.com. Jest numer telefonu. I zawsze jak przychodzi szkoła surfingowa i ludzie uczą się pływać, to właśnie wkładają takie chorągiewki, jakby wyznaczają na plaży teren, znaczy teren w oceanie, gdzie mogą ludzie surfować. I wtedy tam turyści nie pływają. Ratownik usiadł sobie na krzesełku, dosięgają go fale i patrzy na ludzi. To jest <laughs> dopiero praca. Wiele kamperów zatrzymuje się tutaj na noc, na samej górze. Mają widok. Przecudowny widok. Rośnie tutaj taka niska roślinność, tak samo na przylądku.